Cześć kochani, witam Was ponownie na kanale Monia w N L. Jak widzicie, leży tutaj przede mną karteczka z myślenic oraz zdrapki. Kochani, są to zdrapki, które otrzymałam w paczce od Magdaleny Jarguz. Z Madzią wymieniłam się osobiście, będąc w Krakowie, i możecie zobaczyć film z otwierania paczki, który nagrałam jeszcze w Krakowie w odcinku siedemdziesiąt osiem, do którego Was bardzo serdecznie zapraszam, ponieważ no, tam Madzia zaszalała i paczka była naprawdę obfita. Mam tutaj, kochani, dzisiaj czekoladkę, czyli jedną z rzeczy, która znajdowała się w paczce. I czekoladkę sobie już zrobiłam i piję w tym fajnym kubeczku, który również otrzymałam od Madzi. A tutaj mamy, kochani, karteczkę. Karteczkę już czytałam, ale przeczytam jeszcze raz. Cześć Monia, bardzo się cieszę na naszą wymianę zdrapkową, wydrap coś fajnego. Gdyby jednak pustaki były, posyłam parę pocieszaczy. Pozdrawiam serdecznie, Madzia Jarguz. Madzia, wszystkie pocieszacze, te, które dało się zjeść, już zostały zjedzone. E, teraz właśnie delektuję się tą wspaniałą czekoladą do picia. Bardzo Ci dziękuję. E, naprawdę, jeżeli nawet te zdrapki będą puste, to nic się nie dzieje, bo ta paczka od Ciebie rekompensuje wszystko. E, poza tym samo spotkanie z Tobą było bardzo przyjemne, więc myślę, że to jest już tylko e, drapanie dla przyjemności. I tutaj, kochani, mamy te zdrapeczki. Sprawdźmy sobie, co tutaj się kryje. Na początek mamy lotka, który ma przynieść nam szczęście. Na pewno go sobie zdrapiemy w pierwszej kolejności. A w środku mamy, kochani, zdrapeczki. Wymieniłam się z Madzią na kwotę dwunastu euro. No i tutaj są zdrapki, które Madzia mi przygotowała w równowartości tej kwoty w złotówkach. I mamy Happy siedem, różowe złoto, rubinowe siedem, Polska Polska, premia, siódemka włochata, dolarek, owocowa eksplozja, mega pensja i ekstra linia. Bardzo fajne zdrapki, wszystkie bardzo lubię. Myślę, kochani, że teraz sobie wydrapię troszkę te ekstra linie i do Was wrócę. Kochani, jestem z Wami już z powrotem. Troszkę sobie nadrapałam, ale zaczynamy od lotka. Zaczniemy od lotka, zobaczymy, czy na szczęście nam tutaj coś wpadnie. Jak widzicie, trochę zrobiłam mały tuning drapaków <laughs> od make-upa. Są takie piękne, takie nowe, że po prostu aż światło odbija się w oczach, więc stwierdziłam, że no, zrobię coś tutaj po, po swojemu. Z jednej strony mam tutaj taki, taką różową naklejkę, mam nadzieję, że make-up się nie obrazi. I szukamy, kochani, teraz loteczka, słonika, a mamy tak owce, rybę, motylka i kozę. No mam nadzieję, że nie jest to zła wróżba. Tutaj była, było cztery złote, ale nie przejmujemy się tym, kochani. Przechodzimy sobie do zdrapek. Teraz zajmiemy się Happy siedem. Jakie mamy tutaj wygrywające? Jeżeli chodzi o Happy siedem, kochani, to ta z wersja z serduszkami jest dla mnie przyjaźniejsza. Mamy tak, dziewiętnaście i trzydzieści, dwadzieścia osiem, trzynaście, dwadzieścia sześć, jedenaście, szesnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć i osiemnaście. No niestety, kochani. A tutaj mamy kwiatuszka, czyli zdrapka pusta, ale nic nie szkodzi. Przechodzimy sobie jeszcze do kolejnych. Patrzcie, ile tu mamy jeszcze dobroci. Tu mamy chyba jeszcze z dziesięć zdrapek. E, teraz weźmiemy sobie owocówkę. E, owocowa eksplozja, jak widzicie, już nadrapana. Zostały mi cztery owoce, nie mam jeszcze żadnej linii. I teraz jabłko. Jabłuszko, na pewno tutaj kilka razy jest. Wiecie co? Podoba mi się w tej zdrapce to, że zawsze jakiego, y, jakiego owocu byśmy nie wydrapali, to chociaż jedna sztuka tego owocu się tutaj trafia. W przeciwieństwie na przykład do linii, gdzie często jest tak, że jest jakiś symbol, którego nie ma w ogóle. A tutaj takiej sytuacji nie ma, więc fajnie. Dalej mamy borówkę. O, mamy, kochani, linię. A nie, to nie to. O, już się ucieszyłam. <laughs> Ja nie wiem, a w tych owocówkach to zawsze mamy jakieś faux pas. <laughs> Zauważyliście? <laughs> Nie wiem, jak to się dzieje, ale zdarza mi się. No to teraz jeszcze musimy tylko to winogrono zdrapać. Mamy wisienki. <laughs> Zawsze musi być jakieś faux pas w owocowej eksplozji, nie wiem. Naprawdę. No trudno. <laughs> I mamy teraz pomarańczę, która nam tutaj nic nie daje, a przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, czyli tak, tutaj tego nie mieliśmy, czyli nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, no trudno, kochani. Zdrapeczka pusta. S, A i P. A zaraz zobaczymy, co by tutaj było, gdybyśmy to mieli sześć złotych, ale nie ma niestety. <laughs> No trudno. Odkładamy sobie tutaj na kubkę i przechodzimy do zdrapek za pięć złotych. I mamy teraz dolara. Weźmiemy sobie większy drapak. Tak, trzydzieści trzy, dziewięć, trzy i osiem. Takich e, numerów szukamy.
A mamy tak, trzydzieści pięć, siedem, dwadzieścia siedem, sześć, dwadzieścia osiem, trzydzieści dwa obok, piętnaście, osiemnaście, cztery kolejne obok i, i szesnaście na koniec, czyli niestety, kochani, zdrapka pusta. C Q N. Ok. Dobrze. To przechodzimy sobie do kolejnej zdrapki. Może weźmy, tak żeby na przemian kolorowo było, to weźmy sobie Polska, Polska. Lubię tą zdrapkę. Nie jest dla mnie zbyt łaskawa, ale i tak ją lubię, bo jest bardzo piękna. W takich kolorach jak lubię i w stylu, który lubię. Mamy trzy, dwadzieścia trzy, czternaście, dwa i dziewiętnaście. A tutaj mamy tak, dwadzieścia dziewięć nie ma, piętnaście obok, osiem, trzy obok, trzydzieści dwa niestety nie ma, dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden, cztery, osiemnaście obok i, i trzydzieści pięć. No niestety, kochani, kolejna zdrapka pusta. Ale nic się nie przejmuj, Madzia. <laughs> Zabawa jest naprawdę fajna. Przechodzimy teraz może do... A zróbmy sobie rubinową siódemkę. Jeszcze nigdy jej nie drapałam, więc yy, szukamy siódemek, tak? I tego rubinu. No dobra, no to szukamy. A mamy trzy, dwadzieścia osiem, trzydzieści dwa, trzydzieści pięć, dwadzieścia, czterdzieści pięć, trzydzieści osiem, dwa. Mamy siódemeczkę czarną, czyli tutaj jest wygrana, kochani, super. I czterdzieści dwa. No dobra, no to przechodzimy do wygranej. Mamy pięć złotych, super. Pierwsze koty za płoty. Pierwsza zdrapka wygrana. Nie spodziewałam się, że to będzie w rubinowej siódemce, a tutaj proszę zaskoczenie. <laughs> No dobra, to może teraz, skoro tam poszło tak dobrze w siódemce, to weźmiemy sobie włochatą siódemkę. I oczywiście też szukamy siódemki. dwadzieścia osiem, dziewięć, dwadzieścia dziewięć, trzynaście, trzy, dwadzieścia trzy, trzydzieści trzy, dwadzieścia dwa, szesnaście i dwanaście. Czyli niestety, kochani, ta zdrapa jest pusta.
Ok, więc odkładamy na kubkę pustaków. I teraz może dla odmiany różowe złoto. Fajnie, tak dużo zdrapeczek mamy. Możemy sobie trochę podrapać. czterdzieści pięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć i dziewiętnaście. I takich numerów szukamy. A mamy tak czterdzieści trzy, siedemnaście, trzydzieści, no blisko, ale to jednak jeszcze nie to, oboki, dwanaście, czterdzieści dwa, trzydzieści dziewięć, osiemnaście obok, trzydzieści osiem i trzydzieści dwa. No niestety, kochani, zdrapa pusta. Nie wiem, gdzie tutaj szukamy tych kontrolnych, no ale wszyscy widzimy, że zdrapka jest pusta, nie ma co szukać. Więc przechodzimy sobie do premii. I tutaj, kochani, co my tutaj szukamy? Dwa identyczne symbole. Ok. Mamy tak, kwiatuszek, arbuz i śliwka. Ok. Worek, biedronka i moneta. Pik, wiśnie i worek. Karo, trefl i śliwka, korona, wiśnie i siódemka. No niestety tutaj akurat siódemka nic nie daje. <laughs> Winogrono, karo i biedronka, siódemka, korona i serce na koniec. Tak nas pokochali, ale niestety zdrapka jest pusta. Ok, kochani, no to przechodzimy do dwóch ostatnich zdrapek. Myślę, że zrobimy sobie mega pensję, a ekstra linię zostawimy sobie na deser. I w mega pensji mamy tak, dwadzieścia siedem, trzydzieści dziewięć, czternaście, dwadzieścia cztery i dwanaście. Obstawiam, że wpadnie liczba dwadzieścia cztery. <laughs> I sprawdźmy, kochani, co tutaj się kryje. osiemnaście, czterdzieści siedem, trzynaście, obok podwójny, czterdzieści pięć, szesnaście, dwadzieścia pięć, jedenaście, pięć, trzydzieści cztery, sześć, jeden, dwadzieścia osiem, obok kolejny, dwadzieścia jeden, cztery, trzydzieści dwa, mega pensja po raz pierwszy, dwadzieścia sześć, trzydzieści osiem obok, dwadzieścia trzy obok i ostatnia szansa czterdzieści. No niestety, kochani, ta zdrapka też zawiodła. Więc cała nadzieja teraz, duża odpowiedzialność spoczywa na ekstra liniach. I sprawdźmy sobie, kochani, co tutaj się kryje. Jak widzicie, o, zmienię sobie drapaczek. Jak widzicie, nie ma tutaj jeszcze żadnej linii. Zostawiłam e, sześć symboli. Będziemy sobie przesuwać, żebyście dobrze widzieli. Wiatrak. Wiatrak na pewno tutaj się pojawił. Jest jeszcze tutaj. I tyle, jeśli chodzi o wiatrak. Księżyc. Księżyc też na pewno występuje kilka razy. Mamy tutaj księżyc i tu. Dalej mamy tutaj, tutaj, tutaj i jeszcze tutaj. Ale to nie utworzyło nam, kochani, żadnej linii. Kolejny symbol to korona. Tutaj mamy dwie korony. Dalej mamy tutaj korona, ale tęcza nam blokuje. I jeszcze tutaj. Dobrze, kochani, kolejny symbol to dzwon. No niestety dzwonu to chyba tutaj nie ma, ale sprawdzamy. Niestety nie ma. Dobra, kolejny symbol, przedostatni już. Balony. Balony chyba tylko raz występują, z tego co kojarzę. Niestety tak. I kochani, ostatni symbol to serce. Czy serce uratuje nam tutaj sytuację? Mamy tak, serce tu, serducho tutaj, Tutaj i tutaj. I niestety, kochani, serce nie uratowało naszego serca od zawału. <laughs> Sprawdzamy sobie kontrolne. B, O, J. No niestety, kochani, przejdziemy sobie teraz <laughs> do podsumowania. Kochani, podsumowując dzisiejszy draping, mieliśmy zdrapki od Madzi Jarguz z wymiany zdrapkowej. I tutaj były zdrapki o wartości pięćdziesięciu sześciu złotych. Niestety <laughs> wszystkie prawie zdrapki przegrały, łącznie z tym loteczkiem. Jedyna wygrana zdrapka to rubinowe siedem, gdzie w życiu bym nie pomyślała, że tylko w tej zdrapce mogę wygrać. I mamy tutaj siódemkę za pięć złotych, kontrol B, B, B. Ale kochani, nie ma się tym co przejmować. Myślę, że i tak wymianka była bardzo sympatyczna. Jeżeli chcecie zobaczyć, jakie dostałam prezenty od Madzi, to tak jak mówiłam w odcinku siedemdziesiąt osiem. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję Ci, Madziu, za tą wymianę. Było mi bardzo miło Cię poznać osobiście i mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się spotkamy. Kochani, jeżeli Wam się podobał dzisiejszy draping, to zostawcie proszę łapeczki do góry. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to oczywiście zapraszam Was do subskrypcji. Trzymajcie się bardzo cieplutko, pozdrawiam Was serdecznie. Pa!